Proszę.
Szanowni Państwo, jesteśmy wspólnie z panem premierem Gawkowskim, bo dzisiaj tematy, które były poruszane na Radzie Ministrów, dotyczą obszaru właśnie bezpieczeństwa, Ministerstwa Obrony i Ministerstwa Cyfryzacji i powiem więcej, współpracy naszych resortów i współdziałania na rzecz rozwoju bezpieczeństwa, nowych technologii. Ważne spotkanie dzisiaj, ważne posiedzenie Rady Ministrów, w której również w części związanej z ustawami czy projektami różnego rodzaju aktów prawnych uczestniczył szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, bo tutaj ta współpraca w dziedzinie bezpieczeństwa, w dziedzinie budowania zdolności naszych sił zbrojnych, sojuszy między różnymi ośrodkami władzy, ale tak naprawdę między wszystkimi stronnictwami politycznymi i między nami wszystkimi jest po prostu bezwzględnie konieczna. To jest racja stanu Polski, wspólne działanie na rzecz bezpieczeństwa wymaga współpracy i my z tego jako rząd, jako ministrowie się wywiązujemy i będziemy wywiązywać, bo Polacy tego oczekują, oczekują współdziałania na rzecz bezpieczeństwa. O projektach kilka słów, które zostały dzisiaj przyjęte. Zmieniliśmy, zaproponowaliśmy dla parlamentu zmiany w ustawie o Agencji Mienia Wojskowego. One w pierwszej kolejności dotyczą ułatwienia donacji czy sprzedaży sprzętu za pośrednictwem właśnie Agencji Mienia Wojskowego na polecenie ministra Obrony Narodowej lub ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji po uchwale Rady Ministrów. Czyli jest te kilka etapów. Najpierw jest decyzja rządu, a później wykonawcze działania ministrów za pośrednictwem Agencji Mienia Wojskowego. To usprawni proces sprzedaży lub donacji sprzętu wojskowego. Wiele tych donacji dokonaliśmy dla Ukrainy. Teraz przygotowujemy kolejną, czterdziestą szóstą donację o wartości ponad dwustu milionów euro. O tym już była mowa wcześniej, ale to już jest na takiej fazie wykonawczej. Wierzę, że ta zmiana w ustawie o Agencji Mienia Wojskowego ułatwi proces czy to sprzedaży, czy przekazywania sprzętu, który nie jest już używany przez polską armię i może być udostępniony. Druga kwestia dotycząca zaangażowania naszych sił zbrojnych. Chodzi o misję air policingu, którą po raz kolejny będziemy realizować w krajach nadbałtyckich. Nad Litwą, Łotwą i Estonią pojawią się polskie F szesnaście. Cztery zostaną użyczone i zostaną wykorzystane w polskim kontyngencie wojskowym zlokalizowanym na Litwie, który swoją działalność rozpocznie od, od połowy marca i potrwa ta operacja do połowy lipca. Wtedy nasze samoloty i stu pięćdziesięciu żołnierzy będą pełnić misję wspierającą bezpieczeństwo państw nadbałtyckich. To jest o tyle ważne, że Sojusz, bo to jest misja oczywiście w ramach NATO, Sojusz pokazuje swoją solidarność. To nie jest tylko przygotowanie się na czas kryzysu, uruchomienie określonych artykułów, gdy zagrożone jest bezpośrednio bezpieczeństwo z któregoś z członków NATO, ale to jest też są misje gwarantujące to bezpieczeństwo. Misje na Bałtyku, której pomysłodawcą jest Polska, Bałtycka Warta czy Straż Bałtycka, różne są tłumaczenia tego, tej misji, którą z naszej inicjatywy kilka tygodni temu premier Tusk przedstawiał tą inicjatywę w Sztokholmie. Po kilku tygodniach pozytywny odbiór i decyzja w Helsinkach, potwierdzenie tego na spotkaniu dwa tygodnie temu w kwaterze głównej NATO w Brukseli ministrów obrony i Polska nad Bałtykiem pełni określoną rolę. Desygnujemy swoje jednostki do patrolowania Morza Bałtyckiego, a dzisiaj podjęliśmy decyzję o kolejnej, o kolejnej misji polskich żołnierzy w P K W w krajach polskiego kontyngentu wojskowego w krajach nadbałtyckich. To było w uzgodnieniu z panem prezydentem, bo polskie wojska za granicę są wysyłane na podstawie postanowienia prezydenta Rzeczpospolitej, stąd też obecność pana ministra Łukowskiego i tutaj we współdziałaniu wysyłamy polskich żołnierzy, żeby pełnili służbę u naszych sojuszników, których będziemy chronić, których chronić będziemy przestrzeń powietrzną. Kolejny projekt dotyczył ustawy o Narodowym Centrum Nauki. Pan minister Kulasek zaproponował rozwiązania, które gwarantują sprawność działania, dają szansę na też zaangażowanie naukowców na najwyższym poziomie, realizowanie tego w jasny, przejrzysty i transparentny sposób, na czym nam bardzo zależy. Ta ustawa została przyjęta również po konsultacjach, które pan premier, pan minister prowadzili ze środowiskiem naukowym, stąd ten termin przyjęcia przesunął się o kilka tygodni, ale po to, żeby dyskusja w tym aspekcie się odbyła. I na finał bardzo ważny projekt, którego autorem jest pan premier Gawkowski, dotyczący współdziałania M O N u i Ministerstwa Cyfryzacji w zakresie sztucznej inteligencji. To jest coś, na co mocno stawiamy i Polska jest, a za chwilę będzie jeszcze bardziej jednym z liderów rozwoju, czy to nowych technologii, czy sztucznej inteligencji.
Panie premierze, szanowni państwo, to dobra wiadomość dla Polski. Rada Ministrów podjęła dziś decyzję o utworzeniu Instytutu Badawczego IDEAS, jednostki, która ma dawać nam przewagi konkurencyjne w obszarze sztucznej inteligencji. Do dzisiaj w obszarze instytucji publicznych nie było jednostki naukowo-badawczej, która kompleksowo i ciągły sposób zajmowałaby się sztuczną inteligencją. Tworzymy taki instytut, bo widzimy potencjał wykorzystania sztucznej inteligencji, a przede wszystkim zabezpieczenia polskich naukowców w miejsce, które będzie dawało im możliwość rozwijania się, tworzenia i też wykorzystywania przyszłego, tego wszystkiego, co niesie sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja to wpływ na każdy obszar państwa. Dlatego bardzo się cieszę, że wspólnie z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem stworzyliśmy instytut, który i w części cywilnej, ale i wojskowej ma dawać nam przewagi konkurencyjne. To dzisiaj jedno z kluczowych wyzwań dla bezpieczeństwa państwa, ale też wykorzystywania nowych technologii, jeżeli łączymy w sobie te dwa ważne obszary. Tą część militarną, która jest bezwzględnie ważna, bo widzimy, jaką wagę przykładamy też do zbrojenia Polski, a technologia w tym obszarze ma kluczowe znaczenie. I cywilnej, która może służyć pomysłami, ideami, która może być przewagą konkurencyjną, ale i również przewagą wojskową, która jest widoczna na polu walki. Tworzymy zatem miejsce, chcę powiedzieć dom. Dom dla polskich naukowców, którzy zajmują się sprawami sztucznej inteligencji, którzy dobrze wynagradzani, którzy dobrze zaopiekowani, będą mieli jedną misję: stworzyć z Polski lidera sztucznej inteligencji w Europie. To jest nasz cel. Zresztą nie od dzisiaj z panem premierem Kosiniakiem o tym mówimy, bo w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mówiliśmy o powołaniu Funduszu Sztucznej Inteligencji. Tego, co już się udało zrobić, to przede wszystkim powołanie do życia wielu instytucji, które już dzisiaj współpracują w ramach Funduszu Sztucznej Inteligencji i finansują rozwój i badania. Udało się nam również doprowadzić do sytuacji, że w Krakowie na A G H będziemy mieli pierwszą w tej części Europy fabrykę sztucznej inteligencji i wielkie osiągnięcie, które ogłosiliśmy wczoraj. Plum. Polski model językowy sztucznej inteligencji, który jest wskazany, nakierowany na współpracę z administracją publiczną. To niebywałe osiągnięcie, dlatego że polski model językowy będzie jednym z pierwszych w Europie, który może być wykorzystywany przez każdego Polaka, każdą Polkę, będzie wdrożony w dwa tysiące dwudziestym piątym roku również do aplikacji mObywatel, co pozwoli na to, żebyśmy rewolucję administracyjną też wzmocnili przez sztuczną inteligencję, żebyśmy różnego rodzaju rozwiązania mogli tak realizować, że będzie szybciej, przyjaźniej i dostępniej. I na tym polega dobra, mądrze wykorzystywana sztuczna inteligencja, która ma zapobiegać temu, że nie będziemy korzystali z walorów, z których będzie korzystał cały świat. Bo ten instytut jest również po to, Żeby polscy naukowcy nie musieli wyjeżdżać za granicę, żeby nie szukali miejsc pracy, żeby nie drenować polskiej, polskiej nauki, dlatego że nie ma miejsca, które może zaopiekować się tak wysoką technologią. Bardzo się cieszę, że to są te kierunki. Chcemy w Instytucie Sztucznej Inteligencji, który nazywamy Instytutem IDEAS, pracować nad rozwiązaniami, które będą też przyjazne i wykorzystywane w biznesie. Chcemy pracować nad rozwiązaniami, które skrócą i doprowadzą do tego, że szybciej będziemy wykrywali choroby onkologiczne, między innymi te, które dzisiaj no, tak w straszny sposób pustoszą polskie społeczeństwo. Jednym z rozwiązań jest szybkie przewidywanie też i możliwość wpływania i wiedzy o tym, kiedy będą przychodziły złe warunki atmosferyczne albo powodzie. Kolejny, kolejna rzecz to przygotowanie modeli, które będą wpływały na to, że będziemy mogli wykluczyć elementy dotyczące dublowania się prawa, czyli działać deregulacyjnie, czyli wprowadzać takie rozwiązania, o których też z panem premierem Tuskiem wielokrotnie mówiliśmy. Chcemy, żeby cyfrowa rzeczywistość dzięki Instytutowi IDEAS wkroczyła na wyższy jeszcze poziom. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim polskim naukowcom, tym z Europy, tym ze Stanów Zjednoczonych, tym z Azji, którzy już dzisiaj zadeklarowali. Chcemy się w Polsce włączyć w pracę Instytutu, bo wierzymy, że praca dla Polski polega również na tym, że tutaj badania naukowe, tutaj rozwiązania, a później komercjalizacja tego będzie postępowała. To bardzo ważny dzień. To jest tak ważne miejsce i tak ważny czas, że możemy dzisiaj śmiało powiedzieć, że Polska, aspirując do roli lidera przemian w Europie w obszarze cyfryzacji, spełnia też wymagania polskich naukowców. Szansy na to, żeby żyło się po prostu lepiej.
Bardzo dziękuję. Jeżeli są pytania, to mamy czas na kilka. Proszę o zadawanie do mikrofonu i dla porządku proszę o informację, do kogo skierowane jest pytanie.
Klaudia Jaremowicz, T V P Info. Pytanie do pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. Pojawiła się informacja o tym, że pod koniec tego tygodnia Polska ma podpisać umowę leasingową na amerykańskie Apache. Chciałam zapytać o szczegóły, czy to się faktycznie wydarzy i czy to jest takie rozwiązanie pomostowe, dopóki te docelowe Apache nie trafią do Polski.
Polska jest liderem w dziedzinie inwestycji w transformację sił zbrojnych. Polska jest absolutnym liderem w dziedzinie inwestycji w polskie siły zbrojne. Stąd wizyty sekretarza obrony U S A w pierwszym kraju, który oficjalnie odwiedził po swoim objęciu swej funkcji, to jest właśnie Polska. Razem byliśmy wśród polskich i amerykańskich żołnierzy w Powidzu, razem rozmawialiśmy o tym, co możemy jeszcze więcej zrobić. Jednym z argumentów, którym też my się posługujemy, ale myślę, że bardzo ważny dla naszych sojuszników w Stanach Zjednoczonych, to jest argument nie tylko inwestycji na poziomie około pięciu procent, najwięcej spośród państw NATO, ale to jest argument zakupów najlepszego sprzętu, w tym w Stanach Zjednoczonych ogromny wolumen zakupów, ogromny, e, ogromna przestrzeń, którą zagospodarowujemy wspólnie na rzecz bezpieczeństwa. To są Abramsy, to jest F trzydzieści pięć, to są systemy Patriot, HIMARSy, czy umowa, którą podpisaliśmy w ubiegłym roku przed Świętem Wojska Polskiego na dziewięćdziesiąt sześć Apache. I w ramach tej umowy rozmawialiśmy o tym, my chcemy te zdolności jak najszybciej. Produkcja oczywiście, szczególnie produkcja wojskowa, trwa czasem bardzo długo. A Polska i tak jest priorytetowo traktowana w wielu kwestiach z racji właśnie swojego zaangażowania i miejsca na mapie, które nas zobowiązuje do szybkich zmian w tym zakresie. Ale już wtedy mówiliśmy o ośmiu Apaczach, które powinny być wyleasingowane w ramach właśnie nabywania zdolności, bo chcemy, żeby nasi piloci posiadali te zdolności jak najszybciej, żeby byli gotowi do ochrony polskiej przestrzeni powietrznej, współdziałania z wojskami lądowymi, bo przecież Apache ma swoje zadania bardzo wszechstronne. To jest najnowocześniejszy, najlepszy śmigłowiec bojowy na świecie. To jest, jak rozmawiałem z sekretarzem obrony i powiedziałem mu o właśnie liczbie, którą będziemy mieli, mówi, że to jest najlepsza inwestycja, że to jest coś, co, na czym on też miał szansę działać, będąc na misjach w Iraku, w Afganistanie, gdzie widział, jakie zdolności są użytkowane i używane przez żołnierzy armii amerykańskiej. Teraz będą korzystać z tego polscy żołnierze. Więc niedługo, bo chyba w czwartek ta umowa, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, w Inowrocławiu się spotkamy i będę miał zaszczyt podpisać i już niebawem pierwsze polskie Apache trafią do, dla naszych pilotów, dla naszych sił zbrojnych, co zmienia w ogóle miejsce i zmienia pozycję naszej armii.
Poproszę kolejne pytanie.
Dzień dobry, Dawid Styś, Polsat News. Pytanie do pana ministra obrony chciałbym skierować, prosić o wyjaśnienie, doprecyzowanie, bo dziś na posiedzeniu rządu ten projekt o Straży Bałtyckiej, mówiąc bardzo ogólnie, dotyczył Estonii, Litwy, Łotwy. Chciałbym zapytać właśnie, czy to jest ten sam, ten sam projekt, który, o którym NATO mówi od dłuższego czasu, czyli
Dzisiaj projekt dotyczył air policingu, czyli misji naszych F szesnaście nad krajami bałtyckimi, nad Litwą, Łotwą i Estonią. To jest jedna operacja. Druga operacja to jest operacja natowska, którą Polska zainicjowała, dając pomysł, Baltic Sentry, czyli Straż Bałtycka, Bałtycka Warta, jak to tłumaczymy, który jest już misją, do której zostały wydzielone jednostki Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej.
jeżeli chodzi o tę obronę przestrzeni, możemy doprecyzować, ile osób?
cztery F szesnaście, stu pięćdziesięciu żołnierzy od połowy marca do połowy lipca, ochrona nieba państw nadbałtyckich. Nie jest to pierwsza misja tego typu. Polska już Wielokrotnie stawała na wysokości zadania i chroniła naszych sojuszników. Wczoraj miałem też wizytę ministra obrony Słowacji, bo w momencie, kiedy Słowacja przekazała w donacjach swoje samoloty na rzecz Ukrainy, to Polska do końca ubiegłego roku pełniła też misję ochrony przestrzeni powietrznej nad Słowacją. Więc co to pokazuje? To pokazuje, że Polska jest dobrym sojusznikiem, że Polska dba o swoich sąsiadów, tych, z którymi oczywiście jest w sojuszu, a z którymi nas łączy i przyjaźń, i wzajemne dbanie o bezpieczeństwo. Z krajami bałtyckimi budujemy bałtycką linię obrony. Oni u siebie, a my tarczę wschód. Ze Skandynawią i z Bałtami chronimy razem Morza Bałtyckiego, które stało się de facto akwenem wewnętrznym NATO, no z jednym wyjątkiem niestety istotnym, na który trzeba bardzo uważać i, i to są dzisiaj te działania. I ten sojusz Polska, Bałtowie, Skandynawia, no to jest coś, co wzmacnia bardzo NATO. Wstąpienie Szwecji i Finlandii miało kluczowe znaczenie dla naszych zdolności w rejonie Morza Bałtyckiego, więc to jest zaangażowanie Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej. My mamy swoje kontyngenty wojskowe w Rumunii, mamy swój kontyngent wojskowy na Łotwie. To też jest wzmacnianie wschodniej flanki. Dzisiaj misja air policingu i to jest argument, dlaczego Polska nie deklaruje wysyłania żołnierzy na Ukrainę. Bo mówimy, my będziemy wzmacniać wschodnią flankę NATO. Ona dzisiaj potrzebuje naszego wsparcia i to realizujemy.
Widzę, że są jeszcze pytania, więc poproszę o kolejne.
Barbara Erling, Reuters. W ubiegłym tygodniu minister Maciej Lasek mówił, że Ministerstwo Infrastruktury prowadzi rozmowy z M O N w sprawie dostosowania lotnisk cywilnych do celów wojskowych. Jaki jest cel tego dostosowania i czy ma to związek z niepewną sytuacją międzynarodową?
Po pierwsze, część lotnisk to są lotniska cywilno-wojskowe czy wojskowo-cywilne. Najlepszym przykładem jest lotnisko w Krakowie w Balicach, gdzie jest baza lotnicza i jest lotnisko cywilne. Tutaj też, myślę, pan premier będzie miał swoją część i odpowiedzialności zadań związanych z cyberbezpieczeństwem, bo nad tym też współpracujemy. Myślę, że o tym warto za chwilę powiedzieć. Ale tych lotnisk używanych, użytkowanych przez zarówno statki powietrzne, wojskowe, jak i cywilne musi być więcej. Tutaj musimy wzmacniać. To tak naprawdę każde lotnisko musi być w jakiś sposób dostosowane i przystosowane do zdolności współpracy i operowania z wojskiem. Lotnisko Okęcie też jest tego przykładem. Jest przecież część portu wojskowego na lotnisku Okęcie. C P K To jest port, który będzie bardzo ważny ze względu na bezpieczeństwo. Dlatego w przeciwieństwie do naszych poprzedników realizujemy tę inwestycję, a nie tylko o niej mówimy. Wydana decyzja lokalizacyjna, działania, które zostały podjęte, to ma też ogromne znaczenie dla rozbudowy zdolności operacyjnych wojsk własnych i sojuszniczych, więc to jest dlatego robione. Ale również inwestycje infrastrukturalne. Ja powołałem taki zespół do spraw rozwoju infrastruktury, szczególnie infrastruktury związanej z bezpieczeństwem na Pomorzu Środkowym. Ostatnio ten zespół się spotkał razem z samorządowcami, z ekspertami, z Ministerstwem Infrastruktury. Pan minister Malepszak uczestniczył w tym spotkaniu i mówiliśmy o kluczowej drodze dla portu Gdynia i lotniska w Gdańsku, czyli Drodze Czerwonej. To jest kluczowa droga, która musi być szybko realizowana. Wierzę, że minister finansów, minister infrastruktury, wszyscy razem działając i współdziałając w tym zakresie podejmiemy wysiłek, żeby jak najszybciej ta inwestycja mogła zafunkcjonować. Więc jak ja, ja jak najbardziej jestem gotowy do współpracy. Wspomnę o jeszcze jednym lotnisku, bez którego nie ma dzisiaj walczącej Ukrainy. Od trzech lat nie byłoby. To jest lotnisko Jasionka. To jest port lotniczy, który, przez który przechodzą donacje i wsparcie dla Ukrainy. Kluczowe miejsce ze względu na dystrybucję pomocy humanitarnej, jak i wsparcia dla Ukrainy. I Polska tutaj zdaje ten egzamin. Dlatego też wrócę. To są nasze misje, misje logistyczne i stąd też inicjatywa Ministerstwa Infrastruktury, pana ministra Klimczaka, ministra Laska dotycząca właśnie wzmocnienia potencjału wymiany umiejętności i zdolności zarówno wojskowych, jak i cywilnych.
I ostatnie pytanie poproszę.
Dzień dobry, Jan Kielak, Radio Z. Ja mam pytanie do pana ministra cyfryzacji odnośnie Instytutu I D S. Chciałem się zapytać, jaki jest tutaj harmonogram, kiedy on może zacząć działać, czy to jest coś, co może zacząć działać już od zaraz, czy to wymaga wielomiesięcznych przygotowań. I do pana ministra obrony, jeśli chodzi o przestrzenie, jakie pan widzi przestrzenie do tego, żeby ta sztuczna inteligencja wsparła polską obronę narodową. Jeszcze chciałem się dopytać o może jakieś konkluzje, wnioski, co udało się wypracować podczas wczorajszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, od wielu miesięcy pracowaliśmy nad konsolidacją i uporządkowaniem środowiska inicjatyw, które działają w dziedzinie sztucznej inteligencji. Dzisiaj można powiedzieć, jest finał tych prac, dlatego że decyzja Rady Ministrów mówi o utworzeniu Instytutu Badawczego IDEAS i dzisiaj rozpoczyna się jego praca. Jest wyznaczona siedziba. Teraz ta część organizacyjna pozwalająca na wyposażenie go w odpowiednie materiały, ale dla nas najważniejsze jest to, żeby szybko ściągać potencjał badawczy Polaków z zagranicy, żeby szybko wykorzystać potencjał Polaków w Polsce, którzy tutaj pracują. Chcemy zapobiegać, tak jak powiedziałem, odpływaniu doktorantów, naukowców za granicę, budować przestrzeń szybko i skutecznie.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku planujemy działania, które mają doprowadzić już do tego, że będziemy składali wnioski o pierwsze projekty. Całość tych procesów związanych z Instytutem IDEAS toczyła się od tamtego roku, od ostatniego kwartału, ale dzisiaj wiemy jedno. Przyświeca nam jeden cel: poprawa efektywności kształcenia kadry, wykorzystywania ich badań, a Instytut Sztucznej Inteligencji ma być miejscem, w którym kadra spotka się z odpowiednimi pieniędzmi i to wspólnie pozwoli na to, żebyśmy tworzyli znakomite projekty dla Polski, dla Europy i dla świata.
Jeśli chodzi o nasze współdziałanie w tym zakresie, no to jest absolutnie kluczowa sprawa dla przyszłości sił zbrojnych. Pole walki będzie zarządzane przez sztuczną inteligencję, będzie uczestniczyło w zarządzaniu sztucznej, przy, przy użyciu sztucznej inteligencji. To jest systemy oddziaływania, systemy planowania, analizy całej strategii będą przy użyciu sztucznej inteligencji. To jest w ogóle rewolucja, którą, której musimy dokonać i nie możemy tutaj być gdzieś z tyłu, nie możemy tu nic zaniedbać, dlatego w ubiegłym roku po raz pierwszy w historii w Ministerstwie Obrony Narodowej przyjęliśmy strategię rozwoju sztucznej inteligencji do roku dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Mówimy o bardzo długiej perspektywie, ale dobrze wiemy, że to jest perspektywa już trwała. Tak naprawdę na naszych oczach funkcjonowanie administracji, funkcjonowanie szkolnictwa, myślę, w dużej części, funkcjonowanie sił zbrojnych, w ogóle zarządzania siłami zbrojnymi, planowania, dowodzenia i pola walki zmienia się w radykalny sposób. Tak jak drony zmieniły pole walki na Ukrainie, tak sztuczna inteligencja zmieni każdą następną, daj Boże, żeby nie było i, i trzeba robić wszystko, żeby był pokój, ale każdy następny konflikt będzie w dużej mierze oparty o, o sztuczną inteligencję. Kto tego nie będzie miał, będzie te konflikty przegrywał. Co jeszcze? System szkolenia w armii. On wymaga zasadniczej reformy. I nie da się tego zrobić, systemu szkolenia, zarządzania tak dużym zasobem ludzkim, dzisiaj bez użycia sztucznej inteligencji. Więc ja widzę te przestrzenie, które są szeroko pojęte i do tego dochodzi cała przestrzeń też przetwarzania informacji. Kto ma wiedzę, kto ma pierwsze informacje, ten może szybko zareagować. I sztuczna inteligencja, fabryka sztucznej inteligencji, z której jesteśmy bardzo dumni. Dziękuję panu premierowi Gawkowskiemu za tą inicjatywę, szczególnie, że nie tylko dlatego, że w Krakowie na Akademii Górniczo-Hutniczej, ale dlatego, że, że po prostu to jest Polsce bardzo potrzebne i dzisiaj decyzja o, o pójściu w stronę naprawdę rewolucyjnym, stworzenie też tego języka, który Polska jest dzisiaj bardzo dumna i możliwości korzystania przez administrację ze sztucznej inteligencji własnej, własnego zasobu w tym zakresie. To jest coś, na co będziemy stawiać. Rząd nasz to jest rząd, który nie mówi o innowacjach, ale je robi, właśnie je realizuje, bo wszystkie inne poprzednie, nasi poprzednicy bardzo dużo mówili o przyszłości, a to się dzieje dzisiaj, tu i teraz. I jeżeli nie wykorzystamy tego czasu, to będzie to niewybaczalne, a, a my chcemy podnieść gwarancję bezpieczeństwa, a ich się nie da zrealizować bez udziału sztucznej inteligencji. To jest pierwsza. Druga rzecz, Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Takie spotkania są potrzebne. Ja uważam, że one w ogóle po, powinny odbywać się cyklicznie, raz na dwa, raz na trzy miesiące. Niezależnie, czy jest powód taki jak ostatnie wydarzenia na świecie, czy ten powód nie jest tak widoczny czasem. Ale zawsze ta wymiana informacji, do czego my jesteśmy bardzo chętni, z partiami opozycyjnymi, współdziałanie z panem prezydentem, bo bezpieczeństwo to jest wspólny mianownik. I po to właśnie prezydent ma ten instrument, żeby mógł to integrować. Wczoraj dobra dyskusja w wielu aspektach, z małym jednym wyjątkiem, ale damy sobie radę. Na pewno wspólne stanowisko wszystkich sił politycznych co do braku naszej obecności na Ukrainie. I to jest coś, co łączy wszystkie środowiska polityczne, niezależnie czy rządzące, prezydent, czy partie opozycyjne. I każdy rozumie, jaka jest rola Polski. Ja też ją starałem się wczoraj wytłumaczyć jeszcze bardziej, co mamy, jak, w jakich operacjach uczestniczymy. Dzisiaj kolejna misja nad państwami nadbałtyckimi, ochrona granicy. Tam jest zaangażowanych cały czas sześć tysięcy żołnierzy. To jest wielka operacja. Porównując skalę i długość granicy do tego, co, co jest w innych krajach, które też próbują chronić, wysyłają dużo mniej żołnierzy. My to robimy na poważnie. Mamy to zabezpieczenie logistyczne, przed chwilą mowa o lotniskach, w tym o lotnisku w Jasionce, więc tutaj ten wspólny mianownik jest. Druga rzecz, budowanie dobrych relacji transatlantyckich. To też jest zadanie, które widać, że jest podział ról. On nie jest w jakiś sposób skoordynowany. To, to nie jest tak, że tu to się dzieje, że prezydent ma swoją agendę, rząd ma swoją. Oczywiście, ale my analizujemy i współdziałamy w tym zakresie. Jak była wizyta sekretarza obrony Pete'a Hegsetha, no to Komitet Bezpieczeństwa, który prowadzę, służył do tego, żeby przygotować też wspólne stanowiska z szefem B B N u, z ministrem spraw zagranicznych, z panem premierem Gawkowskim, z ministrem Siemoniakiem. To wszystko jest skoordynowane, więc do tego nas nie trzeba zachęcać. To jest po prostu racja stanu Polski. To też udało się potwierdzić z innymi środowiskami politycznymi, co jest dobre.
I bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również Państwu.